Cześć! Piękna polska złota jesień, no, czas rybackich żniw, odłowów. Często od ludzi, którzy z rybactwem nie mają wiele wspólnego, słyszę takie pytanie: jak wy to robicie, że odławiacie te ryby ze stawów? Wyciągniecie jakimiś sieciami, czy łowicie na wędkę? No, pierwsza sprawa to taka, że rybactwo i wędkarstwo no to dwie zupełnie inne rzeczy. Ale żeby odłowić ryby ze stawu karpiowego, trzeba przede wszystkim wcześniej wypuścić z niego wodę. Rybacy mówią, że opuszczają stawy, to znaczy no, wypuszczają wodę e, ze stawów i tak potocznie my mówimy, że opuszczamy stawy, więc jesienią rybacy opuszczają stawy. Trzeba zacząć od tego, że każdy staw, no, taki klasyczny staw, typowy staw karpiowy, ma takie dwa miejsca. Pierwsze to tam, gdzie się go napełnia, a drugie to tam, gdzie się wypuszcza wodę ze stawów. I te urządzenia, te hydrotechniczne, które pozwalają na napuszczenie lub wypuszczenie wody ze stawu, nazywają się mnichy. Nie miechy, nie michy, a mnichy, tak jak zakonnicy. Zakonnik, mnich. Tam widzimy jeden taki, taki mniszek. On jest, jest, stan wody jest wysoki, więc widać go no, tylko taką niewielką część. I no, teraz możemy zobaczyć, możemy, no, możemy zobaczyć, skąd wzięła się ta nazwa mnich. Otóż ta budowla hydrotechniczna, teraz w tej chwili tam ją widać, ona jest drewniana, jest bardzo podobna do mnicha, który kiedyś stał nad stawem, był tak zakapturzony i, i gdzieś tam czyścił sobie ten, ten wypust wody ze stawu i to tak no, troszkę przypomina takie, takiego mnicha stojącego zakonnika, więc stąd ta nazwa mnich. Mnich zbudowany jest z dwóch takich podstawowych elementów. Pierwszy to leżak, ten poziomy, a drugi to stojak, ten pionowy. Mnichy mogą być wykonane z różnych materiałów. Ten, który tu widzimy, który jest przygotowany do umieszczenia go w stawie, jest akurat wyspawany z metalu, więc ten leżak to rura metalowa, a stojak to taka półrura, można powiedzieć, też metalowa. Wszystko, wszystko składa się w taką literkę L. W stojaku są wspawane takie dwie prowadnice, w które umieszczamy zastawki. Najczęściej są to deski, zwykłe deski docięte na wymiar i tymi deskami regulujemy poziom wody w stawie.
To jest mnich napustowy. Tędy woda wpływa do stawu i napełnia go. Często jest tak, że mnich napustowy jednego stawu jest jednocześnie opustowym wcześniejszego stawu, innego stawu. Tak się dzieje wówczas, kiedy stawy mają układ paciorkowy, czyli położone są tak jeden przy drugim, jeden za drugim. Tutaj akurat takiej sytuacji nie ma. Woda do tego stawu jest doprowadzana rowem, doprowadzalnikiem. Na końcu doprowadzalnika jest umieszczony mnich, jest grobla o szerokości no, takiej, żeby, żeby odpowiadała długości tego leżaka, czyli tej poziomej rury, która jest zakopana w grobli. No i tędy woda napływa do stawu. To jest mnich opustowy, tędy woda wypływa ze stawu. Popatrzcie, staw, który się znajduje za mną, jest już częściowo opuszczony. On jest w trakcie przygotowań do odłowu. Ja wejdę za chwilę na ten mnich i pokażę wam jeszcze jedną rzecz. Stoję sobie teraz na mnichu. Popatrzcie, tak jak już wspomniałem, w mnichu poziomo ustawione są, czy umieszczone są deski, tak jedna na drugą. Zaraz wam to pokażę. W tych prowadnicach, o których mówiłem, są tak w ten sposób umieszczone deski. Jeżeli się jedną deskę wyjmie, no to wtedy poziom wody opada do, do określonego stanu i tak kolejno deski się wyjmuje. Ale to nie wszystko, bo gdyby, gdyby rybacy w ten sposób opuszczali swoje stawy, no to wszystkie ryby razem z wodą uciekłyby ze stawu. W mnichach stosujemy jeszcze tak zwane kraty. Pokażę wam, o co chodzi. Popatrzcie, w mnichu, w mnichu było coś takiego. My to nazywamy krata. No to troszkę różni się od tych krat więziennych, bo nie ma tych e, poziomych belek, ale to jest taka krata rybacka, przez którą woda przepływa, a ryby no po prostu nie zmieszczą się. Te kraty e, też mają odpowiedni rozstaw tych drucików tutaj w środku. Ta krata jest, mówimy, że jest rzadka, czyli rzadko rozmieszczone te druty, ponieważ tu znajduje się duża ryba handlowa i ona nie przejdzie tutaj przez, przez, przez te druty, przez tą kratę. I przez taką kratę woda przepływa dużo szybciej niż przez gęstą kratę, bo przecież te druty ograniczają przepływ wody.
Warto podkreślić, że kiedy rybacy opuszczają swoje stawy i odławiają ryby, wpisują się swoją pracą w ten odwieczny kalendarz natury. Tutaj e, nie ingeruje się w środowisko, wszystko jest e, robione zgodnie z tym cyklem biologicznym. Popatrzcie, że tutaj nie ma żadnych piskląt ptasich, żadnych ptasich jaj. E, liście opadają, okres wegetacji hamuje i właśnie wtedy rybacy opuszczają wodę ze stawu i wpisują się w ten, w ten odwieczny kalendarz natury. I to jest wspaniałe, że, że, że tutaj nie ma tej ingerencji w naturę. Wręcz przeciwnie, my pomagamy naturze, bo takie opuszczanie wody ze stawu ma jeszcze wiele, wiele takich ważnych, ważnych cech, ważnych funkcji, między innymi taką, że kiedy wody nie ma w stawie, to powietrze atmosferyczne dociera do dna stawu i wtedy, wtedy zachodzą różne procesy gnilne, procesy rozkładu materii. Mówimy, że środowisko no, tak jakby samo się oczyszcza, no, czego niestety nie możemy zaobserwować w jeziorach. To tyle. Pozdrawiam.